Cześć, witam Was serdecznie i zapraszam na szybki test. Jestem kompletnie bez makijażu, bo dzisiaj będziemy testować dwa produkty. Pierwszy z nich to krem BB lub BB, jak kto woli. Krem z Garniera. Chyba taki jeden z pierwszych, jakie się zaczęły w ogóle pojawiać na rynku w Polsce, więc ja jestem mega, mega opóźniona z testem. I tutaj będzie test na żywo, bo ja wcześniej tego kremu nie używałam. Miracle Skin Protector ten krem się nazywa. Ja mam go w kolorze light, ale zaraz jeszcze trochę o nim poopowiadamy. I szybko, co będzie drugą rzeczą? Korektor. Korektor z L'Oreala Infallible. Ja wiem, że podkłady z tej kolekcji, z tej serii są bardzo łatwo dostępne. Korektory ja nie wiem, czy są w drogeriach, ale na pewno jest ich mnóstwo na Allegro i na tych stronach typu eZebra i inne takie z tanimi kosmetykami. I ja patrzyłam przed chwilą, sprawdzałam na Allegro, on kosztuje około 3-4 zł, więc myślę, że warto go przetestować, bo tym bardziej jeżeli nie jest dostępny stacjonarnie i nie można go sobie zobaczyć, wziąć do rączki, to ja Wam przynajmniej spróbuję zrobić test. A teraz przechodzimy do kremu BB. Ten krem ma, jak zapewnia nam producent, nawilżać 24 godziny, wyrównywać koloryt, korygować niedoskonałości, rozświetlać i chronić przed promieniami. Promieniami, tak. Ja Wam mogę tylko powiedzieć, czy wyrówna koloryt, czy skoryguje niedoskonałości, czy rozświetli i nawilży. Czyli dużo Wam chyba mogę powiedzieć. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało na twarzy, jak się będzie utrzymywał. Ja, tak jak powiedziałam, mam w kolorze light, czyli to jest kolor najjaśniejszy. Bardzo, bardzo, bardzo różne rzeczy o nim słyszałam. No a zaraz przetestuję na własnej skórze i zobaczymy, co ja o nim sądzić będę. Oczywiście, tak jak zawsze piszecie, a jaki to tam BB, czy tam BB, to się nie umywa do tych koreańskich. Pewnie nie, ja nigdy nie próbowałam, więc nawet nie ośmielam się wypowiadać. No aczkolwiek tak jest nazwany, więc coś tam robić musi, więc próbujemy. Oczywiście palcem, jak zwykle w testach. I już widzę, że jest dość ciemny. Spodziewałam się, jeżeli chodzi o light, czegoś jaśniejszego. No na pewno ja do najbledszych nie należę, chociaż też nie jestem jakaś mega, nie jestem blada, ale nie jestem też opalona. No ale jak ktoś jest dużo bledszy, <laughs> bardziej blady niż ja, to myślę, że nie będzie zadowolony z tego kremu. Ładnie pachnie, to Wam mogę powiedzieć na pewno. Ale kolor jest ciemny, moi drodzy. Ciemny, ciemny, zdecydowanie za ciemny. I mi się to już coś nie podoba. Może się przystosuje do mojej twarzy. Dobra, rozsmaruję i zobaczymy.
Moim zdaniem jest za ciemny i już wiemy na pewno, że blade twarze nie mają w ogóle tutaj czego szukać. Ja bym wolała, żeby był dużo, dużo jaśniejszy. No cóż, ale powiem Wam, że nałożyłam tutaj na szyję i jakoś tak bardzo się nie odcina. Całkiem spoko to wygląda. Nie wiem, czy wyrównał koloryt, to na pewno. Twarz jest taka jednolita. Może nawet fajnie to takie opalone wygląda. Jest taka promienna, faktycznie jest rozświetlona, tak mi się wydaje. No ale na pewno krycie jest żadne, jak zazwyczaj przy większości kremów BB. W każdym razie, no poza kolorem, to powiem Wam, że wygląda to całkiem, całkiem fajnie. Jest okej. Nie wiem, co o tym myślicie. No i zobaczymy, jak długo taki efekt się będzie utrzymywał. A póki co przechodzę do kolejnego produktu. Korektor, aż Wam przeczytam, co jest napisane, bo jest po prostu tak zachęcający, że korektor doskonale maskuje cienie i kryje niedoskonałości oraz zapobiega ich ponownemu pojawianiu się. Wszystko to dzięki wysokiemu stężeniu pigmentów i opatentowanej formule Dzięki swojej wyjątkowej konsystencji idealnie się rozprowadza, nie pozostawiając śladów. I ja faktycznie ten korektor bardzo lubię, bo moim zdaniem on ma całkiem dobre krycie. Fajnie tę okolice, w okolice oczu rozświetla, niedoskonałości również kryje. Nie wiem, co to miało zaznaczyć, że zapobiega ich ponownemu pojawieniu się. To czy po prostu niedoskonałości nie wyskakują nam spod niego, czy on je leczy, ale wątpię, żeby je leczył. Ja mam w kolorze 01 Vanilla Vanilla. Vanilla Vanilla. Ten kolor wygląda tak, jest całkiem jasny, ja mam dość opaloną rękę, widzicie, że on się tutaj odcina, więc jest jaśniejszy. Zobaczymy, jak będzie z tym kremem BB, trochę się boję, bo zaraz będę tutaj miała białe placki, ale głównie chodzi o to, żebyśmy zobaczyli, czy mi niedoskonałości i cienie pod oczami przykryje. On jest bardzo łatwy w aplikacji, bardzo przyjemnie się go rozsmarowywuje. Jest taki dość miękki i faktycznie on nie pozostawia tych śladów. Zakryję sobie wszystkie niedoskonałości, które tu mam i zobaczymy, co z tego będzie. Ok, i tak się prezentuje moja twarz po nałożeniu korektora. Wydaje mi się, że troszeczkę tych cieni zakrył. Całkiem spoko to moim zdaniem wygląda. Rozświetlił je trochę. Przede wszystkim korektor ma taką konsystencję z jednej strony gęstą, ale właśnie taką fajnie się rozprowadzającą. Jest całkiem przyjemny, przez co nie obciąża i nie wysusza tej okolicy pod oczami, co jest ważne. No i tyle. Niedoskonałości no też zakrył. Mógłby zakryć trochę lepiej, coś tu się minimalnie przebija, ale jest ok. Ja idę zrobić dalszy makijaż. No i zobaczymy za kilka godzin, jak to wszystko na tej twarzy będzie wyglądać i czy będzie się trzymało. W kamerze tutaj wygląda strasznie jasno ten korektor.
Ale nie mam aż takich jasnych plam. Także tyle, widzimy się za kilka godzin. Ok, jestem już z powrotem po kilku godzinach, żeby pokazać Wam, jak wyglądają produkty. I powiem Wam, że jak nałożyłam róż i bronzer i puder i pomalowałam się do końca, to już ten kolor jakby się tak nie odcina. Całkiem to się w tę twarz wpasowało. Na początku był taki duży, duży szok przy tym kremie, że o ludzie, jaki ciemny kolor. Ale teraz wydaje mi się, że to wygląda całkiem w porządku, całkiem dobrze. Powiem Wam, że jestem miło zaskoczona tym kremem. Myślałam, że będzie gorzej, że po pół godziny nagle wszystko mi się zacznie wybijać, wszystko mi się zacznie ścierać, a twarz wygląda naprawdę całkiem dobrze i przy moim obecnym stanie cery ten krem BB jest jak najbardziej na tak, aczkolwiek podejrzewam, że jeżeli miałabym troszeczkę więcej niedoskonałości, to nie byłabym tak bardzo z niego zadowolona, bo on krycie ma żadne właśnie, tylko wyrównanie kolorytu i możecie na przykład zobaczyć, jak tutaj po kilku godzinach już mocno mi się przebija co? Jakaś tutaj blizna potrądzikowa, nie blizna, tylko no zaczerwienienie, ale to też wina korektora, do którego zaraz przejdziemy. A krem BB ogólnie oceniam na dobry, dla mega bladziochów niekoniecznie i dla osób, które mają problemy z cerą też niekoniecznie, ale jak ktoś ma ładną cerę, a potrzebuje tylko właśnie, żeby lekko wyrównać koloryt, to ja myślę, że to się sprawdzi, bo u mnie jest super. No a co do korektora, ja go bardzo lubię właśnie. On się ma utrzymywać do 16 godzin. No nie wiem, no na pewno się nie utrzymuje 16 godzin. Tu jest napisane, że jest nawet anti cieniami, cienie pod oczami i imperfections, czyli niedoskonałości. No jak widać, pod oczami jestem z niego całkiem zadowolona. Całkiem ładnie się utrzymuje. Nie przebija aż tak bardzo tych cieni. No, jeżeli chodzi o niedoskonałości, no to jest troszeczkę gorzej, no bo też tutaj co miałam, to zakrył i tu zakrył, ale możecie doskonale to zobaczyć, myślę, że nie muszę Wam mówić, przybliżę tylko, no, że widać te niedoskonałości, widać. Więc niby jest polecany jako do niedoskonałości pod oczy, ale myślę, że pod oczami sprawdza się o wiele lepiej, bo fajnie kryje i rozświetla tę okolicę, no a na przebarwieniach jakoś tak szybko schodzi. Także myślę, że jak za 4 zł czy 3, jeżeli go tak znajdziecie, to jest naprawdę wart przetestowania korektor, bo może się Wam sprawdzić, zwłaszcza jak ktoś ma suchą skórę i na to narzeka, to ta konsystencja nie powinien na nią narzekać. No a krem BB, tak jak powiedziałam, ja chyba zacznę go częściej używać na co dzień, bo jest lekki, nie czuć go na twarzy i tak ładnie ją rozświetli. Mi się ten efekt bardzo podoba, ale oczywiście czekam na Wasze opinie, dajcie mi znać, co Wy o tych produktach sądzicie. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia.